Tak. Ten most otwiera nową, dobrą drogę, e, która e, dotychczas służyła połowicznie, bo był tylko prom. Jest to dla mnie ogromna satysfakcja. Mogę dzisiaj ludziom z Chyrzyny, z Kupnej, jak i z Krzywczy popatrzeć w oczy.
W tym wypadku wszyscy odnosimy piękny, duży sukces. Chciałem tylko powiedzieć, że no pierwotnie to, o czym pan marszałek tutaj wspomniał, kładka taka sama jak w Przemyślu jest na Sanie, to, to, to tutaj prawdopodobnie też by było, gdyby właśnie nie te wspólne działania i starania. Ja myślę, że tutaj oprócz decydentów, bo w tym wypadku zarząd województwa, zarząd i Rada Powiatu, byli jeszcze właśnie wykonawcy, którzy dokładali wszelkich starań.